Witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj świąteczne wydanie serii Amerykański Sen. I od razu na wstępie chciałbym Wam bardzo życzyć wesołych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie rodziny. No i oczywiście jeszcze tutaj bogatego Mikołaja. Mam nadzieję, że dostaniecie to, na co liczycie, tak? Także co, najpierw oczywiście tradycyjnie, bo to jest Wigilia na gospodarstwie, więc zaczynamy od ozdobienia sobie tutaj gospodarstwa. Tak myślałem, myślę, że tej choin-, tą choinkę odpuszczę, bo mi się nie podoba. Możecie napisać w komentarzu, jak wy uważacie. Zobaczymy. Na pewno wiem, że dam sobie tutaj na wejściu tą. Będę musiał niestety, o, coś takiego zrobić. Nie będą wchodzić w gałęzie? Nie, dobrze, to jest dobrze. Jakiegoś bałwana sobie damy. Dobrze, no i teraz sobie damy jeszcze tutaj. Yy, ogólnie odcinek jest... Damy sobie napis świąteczny. Tylko muszę go dobrze ustawić. O, pięknie. Perfekcja. Dobrze, tak miało być. I teraz sobie damy... Ogólnie teraz to są ozdoby, ale za chwilę przejdziemy do odśnieżania. Na czym chciałbym się skupić w tym odcinku? Najbardziej to bym się chciał skupić nad tym, że myślałem, że zwariuję po prostu. Yy, tak ciężko było z-, zrobić ten odcinek, że ja naprawdę się nie chcę denerwować i nie chcę wam złej energii przekazywać teraz. Więc powiem po prostu tyle, że naprawdę nasiedziałem się długo, żeby tutaj w ogóle coś z tego wyrzeźbić. A dlaczego? Ponieważ w ogóle śnieg mi się nie chciał trzymać. W ogóle kompletnie zero, nic. Nul. Nie wiem dlaczego. No po naprawdę różnych komendach dodawania śniegu, bo oczywiście jak padał śnieg, to mi ani razu się nie dodał, nie? To jest najlepsze. Dobra, do, zmniejszę bieg, żebyśmy też nie jechali z tym pługiem, nie wiadomo. Dobra, to dwanaście na godzinę. No dobra, jest mały śnieg, to możemy trochę... Yy, także mi znikał ten śnieg, dodawałem komendą i po chwili po prostu sobie ten śnieg znikał, nie wiedzieć czemu, tak? Tutaj najlepsze jest też to, że pada śnieg, a woda i kałuże powstają, także to też muszą poprawić, no to tak nie może być. Ja tak uważam na przykład, <laughs> że tego nie może być. Także chwilę podśnieżamy. Nie chcę wam też przeciągać, nie będę robił jakiegoś długiego odcinka wigilijnego, no bo ja chciałbym, żebyście spędzili ten czas z rodziną po prostu, tak? Więc nie będziemy przedłużać.
Zrobimy sobie tutaj drogę główną. No dobra. Trochę szybciej. No ogólnie śnieg naprawdę wygląda fajnie w tym farmingu, ale niestety bardzo ciężko go jest na razie uzyskać, efekt śniegu w ogóle. Więc mam nadzieję, że jak za rok będziemy robić podobny odcinek pewnie z innym sprzętem, niestety pług też jest tylko jeden, no to mam nadzieję, że w następnym roku uda się po prostu wykonać to dużo lepiej, czyli zrobię grubą warstwę śniegu, a nie taką, że przechodzi przez nią trawa. No i przede wszystkim też nie będzie już takiej wody, nie? No bo jest... Ja rozumiem, jakby, nie wiem, ten śnieg na asfalcie się nie trzymał, bo by było minus jeden, nie? No to jeszcze jakby takie coś zrobili na rozróżnienie, to bym powiedział wow, nie? Więc to, to, to taka... Obser- za- to zaobserwowałem właśnie i to powinni zmienić. Odśnieżymy sobie główne drogi i myślę, że to będzie właśnie... Na tym skupimy się w tym odcinku, żeby tutaj zrobić w miarę bezpieczną jazdę na tym gospodarstwie po prostu. Tutaj sobie odbijemy już tak i do tego wjazdku. Na tory. Czemu stoisz na torach zrobimy? Teraz powinien mnie pociąg walnąć, tak ze sto dwadzieścia na godzinę. No na szczęście się udało bez takich. Jak się przestraszyłem tego auta, myślałem, że to pociąg, nie najgorzej. Teraz muszę, dobra, teraz sobie wypchniemy tutaj na... Dobra. I to zepchniemy sobie, o. Teraz poprostuję. I zrobimy tutaj już przejazd. Trzeba trochę tutaj pomyśleć, jak to zrobić dobrze. No i pięknie, mamy, mamy pierwszą dróżkę. No i lecimy w drugą stronę. Tutaj sobie wyszerzę to. No i pięknie. Dobra, teraz... A, no i teraz polecimy tutaj. To jest tak zwane rondo tutaj.
Mówię, mi się podoba, naprawdę zmiany w śniegu widać, bo widać, że on jest taki inny, bardziej błyszczący. Ale to nawet nie o to chodzi. Bardziej mi też się podoba to, że ta trawa w końcu reaguje na ten śnieg. I krzaki przede wszystkim, tak? Krzaki były zielone, no to nie wyglądało. Dobra, teraz sobie zrobimy przejazd. A tędy, tamtędy nie będziemy robić. Zrobimy sobie tędy. <clears throat> Właśnie, muszę opuścić jeszcze. To jest najważniejsze. Ale gęsty sypie, naprawdę udało mi się tak fajnie to ustawić. Uważam. Pojedziemy teraz tą stroną do drogi. Biedne cielaczki, no. Marzną, nie? Trzeba im jakieś zadaszenie chyba zrobić. Widzowie, a jeśli chodzi o święta, to największym prezentem, jaki możecie mi zrobić, wy, to jest zostawienie oczywiście łapeczki w górę oraz y, subskrypcji, także będę bardzo wdzięczny. Chodzą takie plotki, że jak zostawicie, to naprawdę będą dobre prezenty. Nie wiem, ja bym nie ryzykował. Ja bym tego nie sprawdzał, nie? Moim zdaniem, jak zostawicie, to wtedy będą bardzo dobre i to bym akurat sprawdził. Dobra, tutaj na pole możemy sobie to ściągnąć. Dobra, od razu przeciągniemy sobie. No i dobra, pięknie. Ogólnie na szybko polecimy tą stronę. No i połączymy się teraz z tamtą drogą. No, mam nadzieję, że trochę tego klimatu śniegu wam po prostu dostarczyłem, żeby wam też tak się zrobiło cieplutko, bo niestety za oknem, no powiem szczerze, jest jak jest, no nie, nie widać tego śniegu, tak? I raczej go nie będzie, no nawet bym powiedział, że jesteśmy już teraz pewni w stu procentach. Dobra, mogę sobie go ustawić w sumie na środek.
Dobra. Dobra, teraz sobie wypchniemy go jeszcze. I tak naprawdę teraz tak, muszę to wypchnąć tak. Dobra, damy radę. Pięknie. Także co widzowie, tak jak obiecałem, nie chciałbym przedłużać tego odcinka. Mam nadzieję, że dostarczyłem wam trochę tego właśnie świątecznego klimatu. Ozdobiliśmy sobie to gospodarstwo. Mam nadzieję, że wasze święta będą na pewno spokojne, zdrowe. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.